Czarująca księżniczka Tiana jest szczęśliwa ze swoim księciem. I podobno niedługo zostanie mamą.
Aha.
Obejrzyjmy ich nowe przygody na LaLiLu. Zrób jej wysoki kucyk. Uszyj ubranie z żółtego, elastycznego materiału. Wytnij bluzkę. Weź żółty tiul. Zrób takie fałdy i zaciśnij materiał w pasie. Obszerna halka jest gotowa. Zrób drugą warstwę spódnicy z żółtego materiału. Odrysuj liść na zielonej satynie. Pokryj spódnicę i bluzkę liśćmi. Zrób kwiat z białego i żółtego papieru piankowego. Weź ozdobne pnącze. Owiń je wokół pasa i przyozdób klamrą w kształcie kwiata. Załóż żółte sandały na stopy lalki. Tiana pięknie wygląda w swojej nowej sukni. I idealnie na niej leży. <gasps> Prawie zapomniałam! Księżniczka zostanie mamą! Jej marzenie się spełniło. Teraz ma słynną restaurację. Księżniczki Disneya to jej stałe klientki.
Wow.
Mmm, ten deser jest pyszny. Elsa zauważyła, że Tiana ma brzuszek. Gratulacje, kochana! Mam nadzieję, że nadal będziesz szefową restauracji po urodzeniu dziecka. Jasne, restauracja to moja pasja. Jak mogłybyście żyć bez mojego jedzenia? Zrób teraz magiczną kulę. Oklej podstawę paskiem brokatowej tektury. Owiń górę sznurkiem. Dodaj małą kuleczkę na środku. Pomoże nam przewidzieć przyszłość. W najdalszym, najciemniejszym zakątku Mississippi, na starej łajbie na czubku wielkiego drzewa, mieszka mama Odie. Czarownica ma ponad dwieście lat, ale nadal potrafi czarować. Potrafi pozbywać się klątw i zaklęć i pomaga tym, którzy tego potrzebują. Tiana poprosiła o pomoc w przewidzeniu jej przyszłości. Zobaczmy, co tu mamy. Jesteś pewien, Juju? Naprawdę? Mój wąż coś mi szepnął na ucho. Nie martw się. Urodzisz zdrową córeczkę. Będzie potrafiła rechotać i będzie rozumieć płazy i gady. Twoja córeczka niedługo się urodzi. Dzięki, mamo Odie. Dzięki, Juju.
Weź szklane buteleczki. Włóż do nich brokatowy tiul. Zamknij je korkami. Wytnij wydrukowane etykietki. Przyklej je do butelek, żebyś przez przypadek nie wypiła eliksiru dla żab. Posyp je brokatem i włóż je do pudełka. Tiana i Naveen chcieli przypomnieć sobie, jak świetnie się bawili, gdy byli żabami. Kochanie, jak dobrze, że jesteś! Mam magiczny eliksir. Wypijmy go razem. W porządku. Teraz jest bezpieczny. Po kilku łykach oboje zamienili się w żabki. Aligator Louis zawsze cieszy się na widok królewskiej pary i chce ich podwieźć. Pocałunek prawdziwej miłości od razu odczarował zaklęcie. Ach, ale było miło. Masz rację, to był taki romantyczny wieczór. Narysuj aligatora na kawałku satyny. Wytnij dwa kawałki. Zszyj krawędzie. Wypełnij poduszkę syntetyczną watą za pomocą pensety. Namaluj śpiące oczy i buzię czarną farbą akrylową. Jaka słodka śpiąca buźka! Namaluj łuski na ciele. Posyp je brokatem i zmieć nadmiar pędzelkiem. Tiana nie mogła zasnąć. Próbowała spać na prawym boku, na lewym boku, ale nic nie pomagało. Tak bardzo chciałabym zasnąć. Książę Naveen ma pomysł. Przyniosłem ci specjalną poduszkę dla ciężarnych. Pomoże ci wygodnie spać. Tiana ją przytuliła, oparła o nią odpowiednie miejsce i zasnęła w pełnym komforcie. Dobra robota, Naveen. Przedstawimy ci teraz małą Fanię. Jest żabką księżniczką. Lubi, gdy właśnie tak się ją przedstawia. Odrysuj sylwetkę na zielonym filcu. Wytnij ją i zszyj dwie części. Zrobiliśmy śpioszek. Wytnij kółko z brokatowego papieru piankowego. Przyklej je do brzuszka. Wytnij parę oczu z zielonego filcu. Pomaluj białka oczu i źrenice, a potem przyklej je do opaski. Zielone oczy, zielone kokardki i żabie ogrodniczki bardzo do siebie pasują. Żadna inna księżniczka nie ma takiego zestawu. Zwykłe spódnice wyszły z mody. Teraz w modzie jest unikatowość. Dzidzia jeździła na koniu, rozmawiała z wróżką i świetnie się bawiła. Mama znalazła sposób na zaskoczenie swojej córeczki. Mam dla ciebie prezent. To prawdziwa żabka.
Obiecaj, że będziesz się nią opiekować. Juhu! Fania ma teraz nowego przyjaciela. Zrób łóżeczko z pudełka po serku. Pomaluj pojemnik zieloną farbą akrylową. Zostaw do wyschnięcia. Owiń kołyskę naturalnym sznurkiem. Przyklej mech i ozdobne lilie po bokach. Łóżeczko powinno być miękkie jak chmurka. Wyłóż je syntetycznym wypełniaczem. Połóż zielony filc na wierzchu. Pomaluj drewniane wykałaczki na zielono. Skrzyżuj trzy patyczki. Zakryj miejsca złączenia gałązkami. Przyozdób nogi pnączami. Połóż łóżeczko na środku i zabezpiecz je. Taka kołyska może nawet dryfować po wodzie. Ale Tiana i jej maleństwo mieszkają w wygodnym zamku. Będzie ci ciepło i przytulnie w twoim nowym łóżeczku. Mam nadzieję, że moja córeczka będzie mieć same słodkie sny. Dobranoc! Jeśli będę ci potrzebna, zarechocz. Nawlecz przezroczyste kuleczki z kamyczkami na drut florystyczny. Kiedy nawleczesz co najmniej trzy, zawieś je na łuku. Świetna robota! Wytnij duży liść z brokatowego papieru piankowego. Połącz matę z łukiem i przykryj drut cekinową wstążką. Dodaj teksturę markerem. Zawieś koraliki, biedronki i motylki na drucie. To ulubione robaki Fani. Smacznego! <laughs> Żartuję. Zawieszki wyglądają smacznie, ale lepiej ich nie jeść. Zróbmy wanienkę dla dziecka. Pomaluj ją na niebiesko. Wytnij lilie wodne z różowego, brokatowego papieru piankowego. Przyklej kilka warstw na zewnątrz. Dodaj na dole liście. Pomaluj końcówki płatków w ładny gradient koloru. Pomaluj boki na biało. To największa lilia wodna, jaką w życiu widziałam. To idealna wanienka. Faniu, czas na kąpiel. Uwielbia wodę od narodzin. To jak jej druga skóra. Wlej trochę wody. Lilie wodne i twoja żabka zamienią wannę w fajną grę. Zamień zielony materiał w ręcznik. Przyklej boki w ten sposób i przyozdób wstążką z pomponami. Wytnij dwa kółka z papieru piankowego. To są oczy żabki. Spójrz na te słodkie, zaróżowione policzki. Dzidzia idealnie zmieści się w ręczniku.
Po kąpieli trzeba owinąć się ręcznikiem. Musisz się osuszyć albo się przeziębisz. Trzymam w ramionach zawiniątko radości. Zapełnij szklaną buteleczkę wodą zabarwioną na biało. Zamknij buteleczkę glinką. Zrób smoczek z gorącego kleju. Przyozdób górę namalowaną trzciną i kwiatkiem z papieru piankowego. Kochanie, czas na kolację! Mam nadzieję, że jesteś głodna. Mini żabka uwielbia mleczko ze swojej butelki. Daj nam lajka, subskrybuj LaLiLu i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików.